Kraj tolerancji, równouprawnienia. Jak to jest naprawdę z tym szacunkiem? Prawie 40% Brytyjczyków, 65% osób pochodzenia etnicznego, mniejszościowego mają trudniej dostać pracę za ich stan zdrowia, za ich problemy fizyczne, psychiczne, emocjonalne, przez służby publiczne, przez służby mundurowe. Nie ma dla was miejsca, nie ma dla was nic. Jak wyjmiecie paszport brytyjski, wiecie, gdzie się dobrze mieszka w Wielkiej Brytanii? Siemanko, witam was serdecznie. Mam na imię Piotr, a wy jesteście na kanale Polak za granicą Benefit w UK. Tak, beneficiarz, grubas, ulep i wszystkie tam inne epitety, jakie macie na mój temat. Możecie sobie gadać ile chcecie. Jakby mnie to interesowało, to nie zakładałbym kanału. Teraz tytuł filmu dzisiaj, czy Anglia to rzeczywiście tolerancja. Zapraszam do oglądania. Jeżeli nie subskrybujesz, zapraszam Cię do subskrypcji kanału, do komentowania, lajkowania. Sam to nagrywam, sam to składam, także zapraszam. To motywuje, jak widzimy, znaczy jak widzę, że rosną te ilości subskrypcji, że jest to oglądane. Bardzo mnie to cieszy. Ja Was bardzo przepraszam za dźwięk, jaki będziecie mieli, czyli moje sapanie w tle. To nie chodzi o to, że to jest tak normalnie, ja po prostu jestem chory. Tak się złożyło, że na dostawach ostatnio pobiegałem trochę w krótkich spodenkach i w krótkim rękawku i dość mocno mnie zmoczyło i przewiało, bo do tego doszła jeszcze klimatyzacja w aucie, więc bardzo Was przepraszam, no ale tak to już jest. Jak rozmawiacie ze znajomymi, jak ja rozmawiam z ludźmi, to przynajmniej wydawałoby się, że Wielka Brytania jest to kraj tolerancji, równouprawnienia. No ale czy tak jest naprawdę, czy to są tylko pozory? Jak to jest naprawdę z tym szacunkiem dla innych, dla innych, ale także dla swoich, bo to nie mówimy tutaj o dyskryminacji, która dotyka tylko i wyłącznie grupy narodowościowe, które nie są lokalnymi mieszkańcami. Nie mówię tutaj o dyskryminacji, jeżeli chodzi tylko o to z punktu tego, że ja jestem Polakiem i o dyskryminację mnie albo tylko i wyłącznie jakichś określonych grup narodowościowych. Słuchajcie, dyskryminacja w Anglii jest wszechobecna. Prawie 40% Brytyjczyków przyzna się do tego, jak ich zapytacie, i powie wam, że byli dyskryminowani. Około 30% ludzi jest dyskryminowanych za pochodzenie. Powiem wam tak, według badań, które są dostępne dla wszystkich w internecie, około 39% osób badanych, Brytyjczyków i nie tylko, stwierdza, że utraciło pracę z powodu uprzedzeń. 38% ludzi według badań twierdzi, że było dyskryminowane.
65% osób pochodzenia etnicznego, mniejszościowego doświadczyło dyskryminacji w zatrudnieniu. A co z osobami niepełnosprawnymi? 16% osób niepełnosprawnych na rok 2024 ma sprawy w ACAS, jeżeli chodzi oficjalnie o dyskryminację. Mało dużo? Myślę, że jak sprawdzimy sobie, ile osób jest niepełnosprawnych z tytułem niepełnosprawności w UK, to może się okazać, że tego jest całkiem sporo. Jak to właściwie wygląda na co dzień? Trzeba powiedzieć, że dyskryminacja zdarza się w Anglii na każdym kroku. Wyobraźcie sobie, że nie tylko obcokrajowcy, czyli imigranci są tutaj problemem i są dyskryminowani, ale również Brytyjczycy. Za ich stan zdrowia, za ich problemy fizyczne, psychiczne, emocjonalne. Mają trudniej dostać pracę. Uwierzcie mi, że ja jako osoba, która ma status osoby niepełnosprawnej, jak się do tego przyzna, to ma problem, żeby ktokolwiek zaprosił ją na rozmowę o pracę. Pomijam kwestię tego, że jeżeli jesteście samozatrudnieni, byliście właścicielami albo jesteście spółki, prowadzicie jakiś własny interes i chcecie się gdzieś zatrudnić, to jesteście ostatnią osobą, której oni poszukują do pracy, no bo znacie ten temat to troszkę innej strony. A tak na marginesie w Polsce to samo. Jeżeli powiecie, że jesteście samozatrudnieni, prowadzicie swoją firmę jeszcze za granicą, to mało firm będzie skłonne do tego, żeby was zatrudnić. Już to usłyszałem od kilku firm, ponieważ nami się nie da zarządzać. Coś w tym jest. Wracając do tematu Wielkiej Brytanii, dyskryminacja jest tak naprawdę wszechobecna na każdym kroku. Pewne grupy narodowościowe nie mają co starać się o jakieś zawody, jakieś stanowiska. W innym wypadku trzeba powiedzieć, że jeżeli jesteście nietutejsi, to też możecie zapomnieć o lepszych zarobkach. Taka jest prawda, bo rzadko się to zdarza, żeby traktować Polaków tak samo. Zresztą nagrałem dzisiaj inny film, w którym mówię właśnie o tym, jak to było ze mną. Jak sam doświadczyłem tego, że trudno o to, aby dostawać takie same pieniążki, jak reszta kolegów pracujących, jak jesteś obcokrajowcem na takim stanowisku. To jest jedno. Wykluczenia społeczne też się zdarzają. Przykładem mogą być grupy romskie. Wykluczenia społeczne ze względu na narodowość, ludzie z Pakistanu, ludzie z Bangladeszu.
Polacy, Litwini, Rosjanie są tutaj bardzo źle traktowani. Nie tylko przez Anglików, ale narodowość romska jest w Anglii źle traktowana. Tak zwani travelersi są źle traktowani, mają problem ze znalezieniem pracy. Zupełnie inne podejście jest do nich w urzędach. Czy można być dyskryminowanym w urzędach ze względu na swoje pochodzenie? Oczywiście. Sam tego doświadczyłem i Wam o tym opowiem w innym filmie. Czy można być dyskryminowanym przez służby? Jak najbardziej. Przez służby publiczne, przez służby mundurowe. Jak najbardziej można być dyskryminowanym i jest to wszechobecne, normalne. Czy można być dyskryminowanym przez lekarza? To chyba na każdym kroku. Wielu z nas tego doświadczyło. Jak to jest, że idziecie do lekarza i nie ma dla was miejsca, nie ma dla was nic. Ale jak jest, jak wyjmiecie paszport brytyjski, jak macie obywatelstwo brytyjskie? Zupełnie inna narracja, zupełnie inaczej jesteście traktowani. Jak to jest, kiedy idziecie do sklepu, jak się do was obchodzą, chociażby pani, jak dzisiaj chodziłem, nagrywałem, jak się pani ładnie zachowywała, widząc mnie, słysząc mój język. Wiecie, gdzie się dobrze mieszka w Wielkiej Brytanii? W dużych miastach. Londyn. Londyn, tak kulturowo to Londyn i wszystkie duże miasta to ludzie narodowościowo biali są mniejszością, w sensie Anglicy. Rodowici Anglicy są mniejszością w dużych miastach, w Londynie, w Birmingham, w Leicester, w Manchesterze. Wszędzie to są w dużych miastach, duże miasta są to miasta przejęte przez obcokrajowców. Tam się dobrze mieszka, bo jest dużo obcokrajowców. Nie mówię, że jest tam pięknie i cudownie, bo jest brzydko i brudno, chociaż nie w każdym miejscu, ale dobrze się tam mieszka, bo jest tam dużo obcokrajowców. Jest inne podejście do pracy. A czy jest możliwe, że traficie do pracy, gdzie wy będziecie na przykład jedynym, że tak to określę, i będziecie źle traktowani? Tak. Czasem się zdarza, że trafiacie do firm, do miejsc pracy takich, gdzie jest ogromna ilość ludzi z jakiejś narodowości. Oni dominują w tym zakładzie pracy. Bardzo często wy musicie się dostosowywać i robić to, co oni chcą. Nie jest to zbyt miłe, szczególnie jeżeli chodzi o akceptowanie czegoś, co dla nas i naszej kultury jest niedorzeczne, niemożliwe. Nikt czegoś takiego nie lubi, ale zdarza się to na każdym kroku. Ja przyjeżdżając do Wielkiej Brytanii musiałem się nauczyć jednej rzeczy. Musiałem się nauczyć akceptacji, bo trzeba przyznać, że my, Polacy, jesteśmy bardzo nietolerancyjni. Zresztą widać to po tym, jak się Polacy wypowiadają W moich filmach, postach na temat ludzi z Ukrainy czy innych przybywających do Polski, mieszkających w Polsce. I to samo my przechodzimy tak naprawdę w Wielkiej Brytanii ze strony innych narodowości. Jesteśmy nielubiani, źle tolerowani, ale tak jak mówiłem wcześniej, Polacy, którzy nie uczą się języka, często Polacy nie chcą się asymilować, więc to też trochę nasza wina. Ale czy w tej Anglii rzeczywiście jest tak pięknie? Czy będą was dyskryminować, czy będą was poniżać, czy będziecie czuli tą niechęć? Tak, będziecie czuli. Jeżeli rozumiecie język angielski, jeżeli rozumiecie to, co do was mówią, to będziecie to czuli. Będziecie to widzieli. Dajcie znać, jakie są wasze przemyślenia, co wy żeście spotkali w Anglii, jak to u was wyglądało, a ja lecę do pracy. Na razie.